Mam na imię Natalia i do 5. roku życia mieszkałam w domu dziecka. Nie znałam swoich rodziców, nie znałam swojego rodzeństwa, znałam tylko brata, z którym tam byłam. I później zostałam zaadoptowana przez rodzinę adopcyjną. Tam tata bardzo dużo pił alkoholu, upijał się, a matka mnie i brata biła za karę. Dopiero po którejś próbie, po trzeciej próbie samobójczej, zdecydowałam się powiedzieć o tym kuratorce i przeniosła mnie do rodziny zastępczej, jednej, drugiej.
Zaczęłam tracić wzrok w wieku 10 lat, to znaczy to były takie pierwsze symptomy. Rodzice zaczęli zwracać uwagę, że coś jest nie tak. Po jakimś czasie zaczęto mnie badać.
Od początku do końca zrozumiałem prawie tylko dzień dobry i do widzenia. I pierwszy znak zapytania. Czy wytrzymam tutaj? Czy dam radę? To są dopiero pierwsze zajęcia, to jest dopiero pierwszy rok. Ja tutaj mam siedzieć przez 5 lat. Z takim warunkiem, że nie mogę powtórzyć roku. Ale pierwsze zajęcia, takie zderzenia.
Jesteśmy na Placu Wolności. W środku jest pomnik Tadeusza Kościuszki. Tadeusz Kościuszko patrzy się na nas tutaj stojących na placu, ale również patrzy się na całe miasto. Na miasto ludzi, których doświadczenia nie zawsze są pozytywne. Ludzi, którzy borykają się z różnymi formami, objawami, doświadczeniami zniewolenia. W czasie projekcji pomnik ten będzie oświetlony projektorem czy programem wideo, który stworzy wrażenie, iż Kościuszko jest żywy i mówi. To właśnie przez jego usta i jego gesty, ekspresji w czasie mówienia będziemy słyszeć słowa mieszkańców Łodzi. Właśnie tych mieszkańców, o których przypuszczalnie on by, gdyby żył, to by dzisiaj również pomyślał.
O ludziach, którzy są może w procesie wyzwalania się z trudnych sytuacji życiowych, z okowów narzucanych na nich z zewnątrz przez konserwatywne społeczeństwo, przez rodziny, przez stosunki w pracy, przez wszelkiego rodzaju sytuacje, w których ich wolność jest miażdżona, ograniczona. Nie mają możliwości nawet wypowiedzi czy podzielenia się tymi doświadczeniami okrutnymi czy bolesnymi z innymi. A więc to przez jego usta i przez niego będziemy słyszeli te doświadczenia. Dlatego już ludzie ci, którzy zdecydowali się powiedzieć coś poprzez usta Kościuszki, ci ludzie, grupa ich, 10 osób, zdecydowała powiedzieć prawdę o tych właśnie momentach trudniejszych, zwrotnych w ich życiu, czy też procesie właśnie szukania wolności i dostępu do praw i realizowania tego prawa do praw w życiu codziennym.
To jest tak, że nie jesteśmy samotnymi wyspami, nie jesteśmy taką małą oazą pośrodku niczego, ale jesteśmy połączeni ze wszystkim, co nas otacza, ze zwierzętami, z roślinami, z całą przyrodą i z kosmosem, którego też jesteśmy częścią, z gwiazdami, z ciałami niebieskimi. I dostrzeżenie siebie z takiej perspektywy całości to jest coś, co pozwala nam lepiej osadzić się w świecie. I poczułam, jak dużo tam jest miłości, jak dużo tam jest takiej bliskości międzyludzkiej, uważności na siebie nawzajem i chciałam więcej.
Może wróćmy do bardziej konkretnego przykładu, bo chodzi o przejście z jednego punktu czy okresu w życiu w inny, prawda?
Było takie pożegnanie chłopca 11-12-letniego, do którego zaprosiła mnie znajoma, mówiąc, że jej przyjaciele stracili syna i że chcą go pożegnać inaczej, chcą go przejść przez tę stratę po swojemu, na swoich zasadach.
Bo to jest ta okazja, żeby coś powiedzieć może ludziom, którzy z tym jakiś pan miał konflikt, czy...
Nie jestem potworem, nie jestem zwierzęciem eksperymentalnym, nie jestem aktorem jednej roli. Moja transpłciowość nie definiuje mnie w całości.
Jestem artystą, jestem aktorem, jestem człowiekiem. Chciałbym, żebyście przestali traktować mnie jako biednego transa, którym trzeba się zaopiekować, jako dziecko specjalnej troski. Traktujcie mnie jako aktora, jako artystę, jako równego sobie człowieka.
Ja uważam, że Kościuszce bardzo by się to podobało.
Tak?
Tak. Tylko że on był po stronie wszystkich ludzi, którzy są traktowani jako nierówni, jako nieważni, jako biedni, jako poza nawiasem.
Krzysztof Wodiczko należy do najwybitniejszych współcześnie działających artystów. Jego twórczość, która zaczęła się w końcu lat 60., rozwija od tego czasu nieprzerwanie. Pokazywał swoje dzieła w kilkudziesięciu krajach. Pokazywał pracę w Łódzkim Muzeum Sztuki, w Galerii Atlas Sztuki. Po raz pierwszy jednak w Łodzi przedstawia pracę w przestrzeni publicznej. Ponieważ jest to projekt o charakterze partycypacyjnym, wspólnotowym. Artysta dzięki współpracy z Elizą Gaust nawiązał kontakt z grupą osób o niezwykłych biografiach, fascynujących historiach, które to osoby podzieliły się najpierw z nim, z nami, a za chwilę podzielą się również z Państwem swoimi historiami. Historiami, które pokazują, że życie jest bardzo wyzywającą przygodą, w której trzeba zmierzyć się z różnymi przeciwnościami i w której to przygodzie nikt nie stoi na przegranej pozycji. To pokazują właśnie historie osób, które współtworzą tkankę tej pracy.
Staram się, żeby ludzie mnie nie postrzegali jako bezdomnego, ale to i tak u siebie w głowie istnieje, bo jestem bezdomny i nie mogę snuć jakichś wielkich planów, bo z planami się wiążą możliwości. Dbanie o siebie to na pewno pomaga, żeby ludzie cię nie postrzegali jako osobę bezdomnej. No, o swój wygląd, o swoje zachowanie, o swoje wypowiedzi.
Trzeba nazwać konkretnie nazwę tego placu i również powiedzieć, że za wami jest biblioteka Wolność, tak?
Biblioteka Wolność i Black World.
Księgarnia Wolność. Tak, żeby dokładnie powiedzieć, co pani widzi. Ja widzę to, widzę to, widzę to, widzę, gdzie jesteście. No.
Mimo że nie widzę, to uwierzcie mi, widzę was wszystkich. Widzę doskonale Plac Wolności, widzę bibliotekę, widzę Black World, widzę wszystkie miejsca, które nas otaczają. Trochę inaczej jak wy, ale może lepiej. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie w absolutną ciemność. Nigdy w takiej nie byliście, bo to nie jest tak, jak zamkniecie oczy. Jak zamykacie oczy, to światło przebija. Tam tych oczu zamykać nie musicie. Plac Wolności 5. <laughs> Widać go z pomnika. Wszystko jeszcze przede mną.
Czerpaliśmy pani siły i energię, ale wydaje mi się, że jest wszystko jeszcze przed panią.
Też tak myślę, dlatego tu jestem.
Jeszcze pani ma masę energii.
<laughs> Jeszcze tak.
Kościuszko stoi tu od dawna i obserwuje, monitoruje stan procesu emancypacji. Będzie się dzielił z nami przeżyciami mieszkańców miasta, przeżyciami osobistymi, ale przeżyciami historycznymi w ich życiu, przeżyciami wyzwalania się z życiowych zniewoleń, z okowów zewnętrznych i wewnętrznych.
Pamiętam, że to był taki pierwszy moment w życiu, kiedy ja spojrzałam na nią nie jak matkę, tylko wtedy spojrzałam na nią jak na człowieka, którego nienawidzę. Wstałam z tej podłogi i pierwszy raz w życiu uderzyłam ją w twarz. I pamiętam, że trudne było dla mnie to, że jej oddałam, ale też trudne było to, co ona robiła.
To może być, żeby mieli nadzieję, nie straciliśmy i utrzymywali kontakt z tymi, kto jest tu dear, kochani, żeby dzwonili, żeby pisali, żeby robili dużo zdjęć i żeby żyli tu, żeby, jeżeli mamy ten czas, żeby żyć, to musimy żyć. Odczuwać, uśmiechać się, wypić filiżankę kawy, soku, nie wiem czego, herbaty albo wody, ale z radością. Bo mamy ten czas na radość, na życie i na wsparcie.
No i oczywiście fakt, że jesteśmy na Placu Wolności, jest właściwym miejscem, właściwym terenem, na którym oni będą próbowali się podzielić z nami, z tymi doświadczeniami. Podzielenie się w przestrzeni publicznej czymś tak prywatnym i trudnym oczywiście same w sobie jest jakimś wyzwoleniem, uwolnieniem się od strachu nawet, czy w każdym razie wewnętrznych trudności w powiedzeniu czegoś otwarcie, tak trudnego. No nie jest również wykluczone, że widząc siebie na cokole jako prestiżowe postacie historyczne, że widząc siebie mówiących i widząc reakcję ludzi, ich skupienie na ich sytuacji, to może również pomoże im w dalszym kroku, przeskoczeniu następnych etapów w stronę większej wolności i w stronę praw obywatelskich.
Konsekwencją było to, że mój przełożony dzień później mnie zwolnił. Powiedział, że nie chce, żeby były takie sytuacje u niego w pracy. Czułem się okropnie, bo to była praca moich marzeń. Jednym błędem ją straciłem. Szansę pracy w tym zawodzie.
Bardzo chciałabym podziękować 10 osobom, które dziś będą mówić głosem Tadeusza Kościuszki. Edmund, Irina, Krzysztof, Malwina, Michał, Monika i Monika, Natalia, Olga i Steves. Dziękujemy. Bez was tej pracy by nie było.
Ale o czym będzie Pani mówić? Co Pani powie, raczej powiedział? Bo tutaj nie mówimy o czymś, tylko mówimy konkretnie, mówimy o własnych doświadczeniach, myślach, uczuciach, konkretnych sytuacjach. Ale wszystko to jest po to, żeby jednak podnieść ludzi na duchu, żeby coś zrobili, przeskoczyli jakiś etap, wyzwolili się z jakichś oporów, czy by byli, no, chodzi o przyszłość.
З любов'ю вічною я полюбив тебе, тим і зберіг для тебе благодать свою. Любов'ю вічною я полюбив тебе, себе самого в дарі я тобі даю. Jestem Ukrainką. Teraz mieszkam w Łodzi i bardzo wdzięczna za to, co tutaj jestem.
Dla mnie wojna zaczęła się od 14 roku. Wszystko miałam dla życia, a głównie miałam rodzinę. To odczuła taką osobliwą jedność różnych ludzi, różnych kultur. I no tak w swojej ukraińskiej historii osobistej mam korzeń z Polski.
Zaczęłam tracić wzrok w wieku 10 lat, to znaczy to były takie pierwsze symptomy.
Jakiś tam korzeń mam, ale odczuła siebie w rodzinie.
Rodzice zaczęli zwracać uwagę, że coś było prawdą, to było dla mnie największe wyzwanie.
Kiedy zobaczyłam siebie nie na pamiętku, to nie na pomniku, to taka jakaś zmęczona, taka, nie spodobała siebie tam, zmarszczki.
I zawsze też mówiłam, że jak to przeżyję, to już nic nie będzie straszne.
A kiedy na pomniku, a taka
I się udało. Mimo że nie widzę, to uwierzcie mi, widzę was wszystkich.
kobieta ładna.
No ogólnie to jest bardzo ciekawy projekt. Zostało wytłumaczone, co będzie mniej więcej, ale to naprawdę nie wiedziałem, że aż tak wejdzie. I to jest bardzo ciekawe, ze względu na to, że to po prostu człowiekowi daje dużo do myślenia. To pokazuje, jak wielki jest ten świat, jak różni są ci ludzie. Posłuchając te wszystkie historie, to też po prostu powoduje u człowieka, że on po prostu w pewnym momencie chce wyjść ze swojego komfortu i po prostu iść do tych ludzi, zapoznać bliżej, po prostu, bo to daje do myślenia, tak jak powiedziałem, że świat jest duży, świat jest różny i ci ludzie po prostu, którzy nas otaczają codziennie, po prostu mogą mieć swoje historie i czasami to są przykre, czasami to są dobre, czasami to daje do myślenia i można się uczyć czegoś od każdego człowieka. Po prostu to jest podsumowanie dla mnie.
Poczułem, jakbym pierwszy raz tak poważnie zawiódł się na niej. Na szczęście później sytuacja zaczęła ulegać zmianie i doszło w końcu do momentu, gdy postanowiła, że będzie mnie wspierać i duchowo, i finansowo w mojej tranzycji. Aczkolwiek no, potrzebowała około roku, potrzebowaliśmy około roku, żeby to się wydarzyło w ogóle.
I ze strachu przed samą sobą po prostu zwróciłam się o pomoc do pracownika, pisząc list, mówiąc o tym, jaka jest moja sytuacja, jak się tego boję. I przez to nastąpiły takie konsekwencje, że zostałam odesłana do psychiatry, który dał mi skierowanie do szpitala i sprawy potoczyły się bardzo szybko.
Thomas Jefferson powiedział, iż Kościuszko był wyjątkowym żołnierzem rewolucji amerykańskiej, gdyż stał po stronie i walczył o prawa nie tylko ludzi bogatych, ale biednych i tych, których sytuacja w społeczeństwie jest najtrudniejsza.
Ja myślę, że możesz spokojnie usiąść, ponieważ ja chciałbym rozpocząć od kilku słów na temat twórczości Krzysztofa Wodiczki. Mamy do czynienia z artystą takiego formatu, że właściwie nie wiem, czy mam siadać w trakcie rozmowy z tobą, czy raczej pozostać na stojąco, no zobaczę. Krzysztof Wodiczko był niezwykle aktywny w polu sztuki. Realizował zarówno projekcje tego rodzaju, jak ta, jaką można było w Łodzi zobaczyć wczoraj, także innego rodzaju projekcje, projekcje na budynki. W Kanadzie było to na skalistym brzegu rzeki. Można powiedzieć jednak, że w każdym wypadku mamy do czynienia z wydarzeniem o charakterze site-specific, że każda taka praca wchodziła w bardzo istotny dialog z miejscem, w którym była wyświetlana. To nie były przypadkowo wybierane miejsca. A więc tu pojawia się niezwykle ważny już element twórczości Krzysztofa Wodiczki, to znaczy praca ze społecznościami, z jednostkami, a dzieła są wymyślane tak, żeby pomagały im z jednej strony skomunikować się z otoczeniem, z drugiej strony, aby pomóc im przezwyciężyć te problemy natury, powiedzmy, wewnętrznej, które te problemy komunikacyjne generowały. Od samego początku, od instrumentu osobistego, od pojazdu, który zrealizowałeś jeszcze w Polsce przed wyjazdem, te prace były w ewidentny sposób naznaczone społecznym zainteresowaniem.
Pojawiają się, jeśli chodzi o projekcje, obiekty symboliczne, struktury symboliczne miasta, które jak gdyby oczekują tego rodzaju pracy, to znaczy włączenia ich w proces komunikowania się pomiędzy tymi wyobcowanymi czy niezrozumianymi, niemymi i tymi, którzy nie chcą słuchać czy nie mają możliwości zbliżenia się potencjalnymi, jak ty mówisz, uczestnikami, a nami, tym projektem. Ja słowo uczestnik mi się nie podoba. Tego słowa.
Ale od niego warto zacząć, a potem zastąpić je innym. Na przykład współautorem,
Ja wolę słowo wspólnik.
wspólnik. Dobrze, to ma złą tradycję. Zwykle pojawia się w kontekstach procesów sądowych, ale rozumiem, o co ci chodzi.
Ja to oczywiście jest przewrotne trochę wprowadzenie tego słowa, ale jeśli chodzi o interwencję w ciszę, Miasta, pisanie czegoś, to są wspólnicy, my jesteśmy wspólnikami.
Proces poszukiwania osób do naszego projektu Emancypacje trwał kilka miesięcy. I to też był nasz kontakt nieustanny w konsultowaniu tego, kto tak naprawdę powinien wystąpić w tym projekcie. My na początku zastanawialiśmy się nad tym wspólnie, kto tworzy tę społeczność lokalną w Łodzi. Rozmawialiśmy o tym wielokrotnie. Ja przez to, że właściwie w tym obszarze szeroko pojętych praw człowieka i kontaktów z różnymi grupami mniejszościowymi pracuję od lat, to gdzieś tam myślę, że to przede wszystkim opiera się na pewnych relacjach i na zaufaniu tak naprawdę, które mam nadzieję, że te osoby miały do mnie. I faktycznie kiedy dowiedziały się o pomyśle tego, że mają mówić jako Kościuszko z pomnika, no to zgodziły się na to. Jakie to były osoby? Mamy bardzo różne osoby, bo tak naprawdę nie skupialiśmy się na żadnym konkretnym temacie i na żadnej konkretnej grupie, ale właśnie chcieliśmy też pokazać tę różnorodność. Przeróżne osoby mierzą się na co dzień z trudnymi doświadczeniami i gdzieś tam właśnie muszą wyzwalać się z pewnych nierówności społecznych. I to też było w tym projekcie ważne.
To jest wpisywanie się w pomnik, jest procesem psychicznym, psychologicznym, ale również technicznym, medialnym. Najważniejsze, żeby w trakcie nagrania osoby, które stają się pomnikami, by całkowicie poczuły się w tej roli, fizycznie jak gdyby powtórzyły ten gest, który jest punktem wyjścia. I tylko te fragmenty, które były najbardziej istotne, żeby nie uniknąć czegoś bardzo ważnego z każdej z osób wypowiedzi, to one są teraz przekazywane przez usta Kościuszki.
Gdybyście chcieli, chciały coś powiedzieć jako pomnik, jako Tadeusz Kościuszko, to zapraszamy do namiotu, można to zrobić na żywo.
I'm a bit hesitated when people ask me where I'm from because I don't know what to say about it. When people say that I'm from a good country.
I'm from Bangladesh. I came here to study. I'm just taking this chance to express some of my very personal feelings.
Zaczepiła mnie, była pod wpływem alkoholu i wtedy jeszcze, jak to mówiliśmy, wąchała klej i zaczepiła mnie z pytaniem, czy kupię jej jakąś bułkę. Poszłam do Żabki, kupiłam jej bułkę z pasztetem i po prostu usiadłyśmy, bo to był okres jesienno-zimowy. Usiadłyśmy, ja koło kebaba kupiłam jej jeszcze ciepłą herbatę i rozmawiałyśmy.
Z panem profesorem czy z Elizą, to po prostu Do kamery, tutaj oczywiście rozmawiasz z nimi, ale patrzysz się do kamery, raz, a dwa, tak jakbyś mówiła do nich, żebyś chciała, żeby oni cię usłyszeli.
Okej.
Oni są daleko.
Właśnie, muszą cię usłyszeć.
No dobrze.
Pokonać przestrzeń.
W tym roku pierwszy raz miałam taki bliski swój kontakt z osobą doświadczającą bezdomności, taki bezpośredni. Jest taka kobieta na wózku, bez nogi.
Słowo po prostu jestem.
Po prostu, no jestem.
Jeszcze raz głośniej.
Po prostu jestem.
Nigdy się nie poddawajcie.
To jest mój cel na przyszłość i tak zrobię.
Iść dalej.
Udało mi się wykonać ten pierwszy krok.
Cały czas musimy iść tylko w stronę słońca, aczkolwiek zawsze nam może jakaś chmurka zaćmić to słońce.
I patrzcie przez dobre oko.
Chcę to zrobić i to zrobię.
Chcesz żyć? Żyj!
Z wysokości pomnika widzę to bardzo jasno.